Czy jestem dupkiem za to, że nie powiedziałam rodzinie męża, że mówię w ich języku? Mój mąż Peter, 29 lat, i ja, 27 lat, jesteśmy małżeństwem od około 3 lat. Mamy razem jedno dziecko, a z drugim byłam w ciąży. Pochodzę z zachodniej Kanady, a on z Niemiec. Przez długi czas mieszkaliśmy w Kanadzie, ale z powodu inflacji przeprowadzka z powrotem do Niemiec wydawała się dla nas lepszą opcją. Kupiliśmy ładny dom w Hanowerze, skąd pochodzi Peter. Dzień po przylocie do Niemiec odwiedziliśmy rodzinę Petera. To był drugi raz, kiedy ich widziałam, pierwszy był na naszym ślubie. Przywitali nas i wprowadzili do domu, zajmując się moim synem. Zjedliśmy obiad i wkrótce opuściliśmy dom, chcąc zadomowić się w naszym nowym domu. Przez kilka następnych miesięcy często odwiedzaliśmy rodzinę Petera. Ale zaczęłam zdawać sobie sprawę, że czasami mówili o mnie po niemiecku. Niegrzecznie komentowali moje włosy i makijaż, kwestionowali moje wybory modowe i ogólnie byli dla mnie bardzo niemili. Mówili też niemiłe rzeczy o moim ciążowym brzuchu, którego już i tak byłam niepewna. W końcu porozmawiałam o tym z mężem. Powiedziałam mu, że nie podoba mi się sposób, w jaki mnie traktują. Powiedziałam, że nienawidzę tego, jak ocenia się każdy mój wybór. Powiedział mi, że porozmawia ze swoją rodziną. Następnym razem, gdy poszliśmy do jego rodziców, nie było już żadnych złośliwych komentarzy. Przez około 3 miesiące było tak, jakby nigdy nic się nie stało. Urodziłam idealną córeczkę, którą nazwaliśmy Lilith. Rodzina Petera była bardzo zdenerwowana, gdy usłyszała to imię. Jeśli nie wiesz, Lilith oznacza ducha lub nocy. Nie wybraliśmy tego imienia ze względu na jego znaczenie, ale dlatego, że jest to imię, które każda dziewczynka w mojej rodzinie nosi od wielu lat. Moje drugie imię to Lilith, podobnie jak mojej mamy, babci, a nawet prababci. Przez jakiś czas nie odwiedzałam teściów. Nie chciałam słuchać, jak mówią o tym, że nie powinnam nazywać córki Lilith. Ale wczoraj znów ich zobaczyliśmy. Teściowa obchodziła urodziny. Jak tylko się pojawiliśmy, wszystko zaczęło się psuć. Każdy chciał podtrzymać Lilith, co zdenerwowało moją teściową, ponieważ ludzie nie zwracali na nią uwagi, a mnie przytłoczyło. Nie chciałem, żeby ludzie ją trzymali.
Przechodziłam przez dość poważną depresję poporodową i było jeszcze dość wcześnie, by spotykać się z ludźmi. Pozwalałam ludziom na nią patrzeć, ale odmawiałam, gdy ktoś prosił, by ją podtrzymać. Podczas kolacji słyszałam, jak moja siostra rozmawiała z moją teściową po niemiecku. Słyszałam, jak narzekała, że nie może podtrzymać mojego dziecka. Moja szwagierka miała nawet czelność nazwać mnie, cytuję, grubą, brzydką, uzależnioną od hokeja. Odwróciłam się do szwagierki i teściowej i powiedziałam im to po niemiecku. Zasadniczo powiedziałam, że zawsze wiedziałam, co o mnie mówią, ale wyzywanie mnie było ostatnią kroplą. Wspomniałem też, że znam niemiecki przez prawie całe życie. Stół natychmiast wybuchł. Ludzie krzyczeli na mnie, bo najwyraźniej to wszystko była moja wina. Wyszłam z Peterem i od tamtej pory już z nimi nie rozmawiałam.